Marta z Rolnik szuka żony pochwaliła się zakupami stylowych dodatków do domu i zdradziła, na jakim etapie jest urządzanie nowego mieszkania. Efekt jest zaskakujący. Już wkrótce przeprowadzka. Marta i Paweł z Rolnik szuka żony latem pochwalili się ważną decyzją i poinformowali, że kupili mieszkanie. Uczestniczka hitu Telewizji Polskiej zdecydowała się razem z córką przenieść na wieś, ale okazało się, że remont domu przedłużył się o kilka miesięcy i niezbędne okazało się wynajęcie domu na ten czas. Teraz Marta Paszkin zaprezentowała efekt końcowy remontu i wygląda na to, że przeprowadzka zbliża się wielkimi krokami. Czyżby para święta Bożego Narodzenia spędziła już w nowym domu? Marta i Paweł z Rolnik szuka żony kończą remont swojego mieszkania. Marta i Paweł w programie Rolnik szuka żony znaleźli nie tylko miłość, ale i ogromną popularność. Po zakończeniu przygody z hitem TVP para wzięła też udział w tanecznym show Dance Dance Dance, a obecnie oboje prowadzą kanały w serwisie YouTube. Niedawno Marta Paszkin i Paweł Bodzianny zaręczyli się, a już niedługo zamieszkają we własnym domu. Marta Paszkin z Rolnik szuka żony opublikowała nowe zdjęcia z mieszkania i okazuje się, że pojawiły się już pierwsze meble, oświetlenie i wygląda na to, że para przygotowuje się już do przeprowadzki.